Witam Państwa serdecznie. Ci, którzy mnie nie znają, to powiem, że jestem kandydatem Skutecznych. Z numeru 7 startuję w tych wyborach. U nas w naszej partii niestety, no powiem tak szczerze, to jest totalny, totalny syf, totalny bałagan. Szef radomskich struktur Mateusz Waśkiewicz nie zadbał o to, żeby wszyscy kandydaci mieli banery. Miały one być już we wrześniu zrobione. Okazało się, że tutaj niestety zawalił tą sprawę, oszukał kandydatów. Jedyne osoby, które mają jeszcze banery w ogóle, które mają banery, to jestem ja i nasi koledzy Monika Zięba oraz Mirosław Arak. I tutaj oczywiście odłączyliśmy się od, pewna nasza grupa odłączyła się od Mateusza Waśkiewicza, od szefa regionu. I chcieliśmy tutaj powiedzieć, że oczywiście tutaj udzielam poparcia jak najbardziej panu Krzysztofowi Lechowskiemu. Znam Krzysztofa już od lat. Działaliśmy wspólnie w formacji Kukiz 15, bo ja startowałem w tamtym roku w wyborach samorządowych do Rady Gminy Kowala. I tutaj właśnie stąd znamy się tutaj z Krzysztofem Lechowskim. Uważam, że jest to osoba doświadczona, która startowała wielokrotnie w wyborach i na posła startował, i startował też w wyborach do Parlamentu Europejskiego, startował też na wójta w swojej gminie. Także myślę, że jest to osoba godna zaufania i osoba wiarygodna, bo w polityce najbardziej uważam, że liczy się wiarygodność. Natomiast no, pan Waśkiewicz jest zupełnie osobą niewiarygodną i apeluję do państwa, aby nie oddawać na niego głosu. Dodam jeszcze, że od początku października apelowałem do pana Borysa Budki o to, żeby stanął ze mną do debaty i tutaj mam pismo, które wysłałem panu Borysowi Budce. Do tej pory pan Borys Budka nie odpisał. Boi się debatować ze mną na temat wymiaru sprawiedliwości i pamiętam, że w tamtym roku mieliśmy spotkanie, gdzie po prostu zabrali mi mikrofon na ich konwencji, gdzie rozmawialiśmy o wymiarze sprawiedliwości. No niestety, nie pojawił się na konferencji, którą mieliśmy organizować jutro. Stchórzył, niestety nie chce debatować. To właśnie pokazuje, jak Platforma szanuje obywateli. To wszystko, co mam do przekazania. Dziękuję bardzo.